No okej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Banjo-Kazooie. I coś nas tutaj... A, Gruncia nas atakuje. O, odkryliśmy teleporter. W tej chwili wiele się nie przyda, ale jak znajdę drugi, będę mógł się przemie- przemieszczać. Okej, warto wiedzieć. Okej, czyli na razie nic nie możemy innego zrobić. Okej, ale to i tak chyba czas na to, żebyśmy w końcu e, z Mambo pogadali trochę i zbudowali sobie jakiś pojazd. Tak, jakiś własny pojazd najlepiej. Tak, skrzynię Mambo, ale ja bym chciał, nie skrzynię Mambo, tylko chciałbym pojazd. To to nie, nie ma warsztatu? Jak to, jak to mogłem wjechać, ale może trzeba było wejść po prostu do środka. Okej, Mambo nie, ale czy mogę tutaj wejść po prostu? Tak, mogę. Okej, no to mój błąd. Okej, no potrzebuję czegoś szybkiego na pewno, tak? Pytanie, czy mamy więcej silników, bo tam rzucili taką poradę, że dwa silniki są zawsze szybsze niż jeden. Hmm. Okej. Mamy jakieś poradniki, ale myślę, że je chwilowo zignorujemy, prawda? Hmm. To widzieliśmy chyba, czy nie? Tak, no powinniśmy to widzieć. Dlaczego się to odpaliło jeszcze raz? Montownia. <clears throat> Bank pojazdów, ale chyba nic nie mamy? Nie, okej, nie mamy. Mamy... Uuu. Okej, są tutaj poradniki jakieś. <clears throat> Okej, co to jest? Stare części, co odpadło z misiowego pojazdu. Mogło być szybko połączone w oryginale. Okej, podnosimy, klikamy X. Dobra, to... Mm. Okej, ale to mamy tylko przenośny warsztat jest tylko wtedy, ale nam się jakoś spsuła. Eee, I to nie jest kwestia tego... Okej. Okay. Right bumper, jak już jedziemy, ale ładny traktor swoją drogą. Okej, strasznie dziwnie wyglądają te, te filmiki, jak ma być szczery. Okej, ale chwilowo nie mamy chyba nic więcej. Montownia, testor. Okej, testor pewnie będzie takim faktycznie miejscem do testowania tego. Nie mam silników, mamy jeden mały silnik. Okej, czyli co, no, jak zakładamy, potrzebujemy fotela. Okej, o, dla pasażera też możemy mieć. Uuu. Dobra, ale na razie myślę, że misio pojazd. Okej, nie, niechaj będzie i pasażer, tak? Mogę to jakoś obrócić? Pewnie tak, rotuj. Rototuj. Mhm. No ja musiałem niżej mieć. I co teraz? Super. E, ta część nie jest podłączona, ale to nie, nie jest taki problem. Mm. Okej, chciałbym coś w miarę szybkiego, w związku z czym czekajcie, koła. Mm. Mamy cztery koła. Czterech kół chyba nie potrzebujemy na szczęście. Ale jakby to zrobić tak, żebyśmy tutaj mieli się jakkolwiek. Okej, zasilanie. Chciałbym zrobić takiego trójkołowca fajnego, albo czterokołowca. Takie malusieńkie coś, co by działało. E, zasilanie. Hmm. Okej, nie, nie, nie przewiduję miejsca na, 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 e, niezbyt przewiduję miejsca na, na coś poza. Paliwo to też mamy tylko jedno małe paliwko, także myślę, że oj, chciałem do góry akurat.
Okej, myślę idealnie. Magazyn. Co, co daje magazyn? Tackę nam może dać. Ale nie, tacka nam niepotrzebna. Amunicja. Amunicja też na razie niepotrzebna. Karoseria, lekki. Okej, kostka, klin, tyczka, panel. Okej, ale to chyba chwilowo nie potrzebujemy tego, prawda? Czekajcie, gadżety. Mamy, może mieć antenkę, ale chyba nie. Okej, <laughs> misia czasem słyszy dzięki temu rzeczy. Okej, co to? Antenkę sobie na górę. Mo-, może nam to nie przeważy, mam taką nadzieję. Okej, no to jakby rzeczy ważnych nie mamy kół. Pytanie, czy jak po prostu wezmę te koła, tak o sobie tutaj, to będzie w porządku. Chyba nie, niestety. Chociaż może. Misia spróbuje zrobić taczki. Takie biedne taczki. Tak, żeby to się jakoś trzymało w miarę. Misia, misia nie ma tej części, no dobra. E, e, misia może na tor? Na testor? Tor testowy, testor. Okej, okay, ja ch- chyba potrzebuję jakiegoś rylca do tego, tak po prawdzie. Mhm, bo ani to za szybkie, ani to za potężne. Gdzie jeszcze mogę potrzebować czegoś, żeby to ewentualnie się przebijać przez to, żeby mi, misia nie był na, na, na linii frontu. No dobra, okej, ja bym to zapisał na razie. Montownia, bank, o, bank pojazdów, dobra, a zapisz pojazd. O nie, będzie trzeba to zapisać. <laughs> Pojazd własny, nie, nie chcę. Chciałbym to nazwać taksor, ale to chwileczkę może zejść. E, chciałbym do góry, kapsem. Taksor. Dobra, tak będzie łatwiej. No tak po elektronicznemu troszkę. Się pośmiejmy. Taksor, będzie ładnie. Projekt zapisano, ok, super. I co, teraz mogę już wyjechać, tak? Zrobiliśmy jakiś tam pojeździk sobie. Być może faktycznie ulepszenie z tego bloczka z przodu mogło być fajne. Okej, zrobienie bewsztyku to jest dobry pomysł. Zawsze. Okej, to na razie nie skacze i tak dalej, nic więcej nie robi niefortunnie, dlatego chyba sobie musimy... Okej, teraz myślę, szerszy rozstaw osi byłby fajniejszy, ale tutaj więcej mocy potrzebujemy. Okej, okay. W każdym razie chciałbym już mieć to wczytane i chciałbym pójść dalej. Okej, puzelki. Czy chcemy latać? E, chwilowo chyba nie. Nie mamy jeszcze trzeciego puzelka, dlatego tutaj wjedziemy sobie do tego świata ponownie. I spróbujemy skończyć to wyzwanie, bo byliśmy już w wulkanie i odblokowywaliśmy tutaj te, te, te mini wulkaniki. Okej, brakuje chyba jednego tutaj zadanka. No pierwszym był chyba wyścig, drugim było właśnie... Chociaż nie, czekajcie, mi się mieszają te światy. No i te, te osobliwe momentalne lagi to nie jest moja wina, w sensie trochę tak, ale to nie jest uzależnione ode mnie, w sensie też je widzę. To nie jest kwestia nagrania. Niestety, no ale każdy sprzęt ma swój, swoje prawa. Okej, to nieszczęśliwy rolniku jeden ty, co żonę unieszczęśliwiasz dziadu jeden. H G W, czyli fabularne, okej.
Oh,
O, tykająca bomba. O nie, orzeszki mambo wlecą w powietrze. Będzie kuku. Niedobrze. Co mam z tym zrobić? Mambo zajęty zamiataniem, dziwny hałas, bombardowiec. Metalowy gołąb. Ziarna tutaj musiało leżeć. I to trochę wygląda, jakby było prosto z gier legutkowych. Nie powiecie, że nie. Okej, po, po, potykał, zaczęło tykać. Bujaka. <laughs> Ej, świetne sobie słowo, bujaka. Ładnie to brzmi. Okej, czyli nie mamy za bardzo wyboru. Buteski to mm, no może to jakoś za, zakopię. W sumie w Polsce używa się tej metody nadal. W sensie kontrolowanego wybuchu. Tak, tak właśnie ekologicznie się pozbywamy tego, ale chwilowo nie bardzo jest to sobie lepiej zrobić, więc jakby faktycznie oficjalną metodą pozbywania się ładunków wybuchowych jest po prostu wysadzanie ich. Okej. Nie mamy wyboru. Nie wiem, dlaczego traktor Mambo nazywa się traktorem H G W C, trochę podejrzane, ale dobra. A, jak się teraz podnosiło? Myślę, że to, to może pomóc, prawda? Myślę, że tak. Okej, jak to, gdzie, gdzie tu jest przód tego? Tam jest rampa, ale chyba nie chcemy skakać z bombą, w sensie... No ale mi się trzymam w kwestii chyba. Oj, ale to był błąd. To był na pewno błąd. Banjo jeden. Urgh. Biedny ten traktor trochę. Mało momentu obrotowego ma. Mało siły. Jak tam można będzie dojechać? O, mam nadzieję, że to... Znaczy potem się raczej przejechać nie da, tak? Bo wszystkie takie dziwnie teksturowane rzeczy w tej grze są toporne do przejechania, ale to by znaczyło, że gdzieś jeszcze musimy mieć tam jeszcze... Hmm, podjazd. Okej, no brak wywiadu informacji. To faktycznie pojeżdżenie po tej krainie mogłoby znacznie pomóc. Ale tak jakby ten szelf się powolutku osuwał. Może trzeba było po prostu do środka wjechać. Ha. Okej, mamy czas i chce, chodzi nam o puzelka, o puzelka tak głównie. O, mamy lampy. W sumie mądre jak na traktor. Czy, czy tędy dałoby się wjechać? Czy to nie jest aż taki potężny traktor? Okej, zdaje się, że wybraliśmy bardzo złą stronę do, do wjazdu do tej góry. Ja wiem, bomba bombą, ale to może... Hmm. Może by ją tam wrzucił po prostu jakoś? Czy to nie będzie wjazd naprawdę? <laughs> Tak to wygląda. Okej, czyli nie wybraliśmy chyba najlepszej trasy, najdelikatniej mówiąc. Tia. Może, można tym driftować? Nie bardzo. Okej, mieć do butleski zanim bomba boom. No ma sens, okej. To tak jak butleski był gdzieś tutaj i to dziadostwo. Ej, bumper, zostaw. Już coś tam odebrał. Okej, chyba znowu źle wybraliśmy. Cholipkę. To nie jest najfortunniejszy czas na, na, na decyzję. No myślę, że Butleski jeszcze nie skończył tego naszego urządzenia. O nie, to jest tutaj, my tam nie chcemy jechać. Ewidentnie to jest tutaj. Cicho, to me mecha złomie. Może by nam bombę zabrał, to było spoko.
<laughs> Okej, to, to nie było najbezpieczniejsze. I podejrzewam, że to jeszcze nie jest koniec. A, jednak jest. No dobra. Nie byłem dumny z tego. Ale fajny. Klucz do komputera, jak to uczą podręcznik do angielskiego. Nek, nek. No okej. To dziwne, że my tego nie, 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 nie rozbroiliśmy. No cóż, e, mi dostaje puzelka. Pytanie, co dają te trofea T T. Tego nikt się nie pofatygował nam wytłumaczyć. O, mamy kolejną bombę w razie czego. To dobrze, on je zbiera. O, jajko. Ładne jajko. Okej, ale zdaje się, że w tym świecie to chyba tyle, prawda? Oliwka brakuje jakiegoś ładnego indykatora. Statystyki. E... Hmm. To, to jest dobre pytanie. Jak, w jaki sposób możemy sobie łatwo wrócić? E, czekajcie, tutaj za chwileczkę. Chyba każde wyjście i wejście z menu implikuje zapis. Tylko możemy się teleportnąć tam, tak, takie mam wrażenie. Taką mam też nadzieję oczywiście. Dobra, H G W, pokaż, co tutaj masz. Hmm, chyba chcemy odwiedzić kolejny świat tak naprawdę. Okej, w czasie gry o puzelki nie końca wiem, o co chodzi, ale... Eee, nie dam się kołysać, wszystkie inne pojazdy mogą być używane w świecie gier. Co czasami wygląda, jakby było źle przetłumaczone. Albo ja nie rozumiem tego, tego typu humoru. Okej, tutaj ta złośnica będzie nas atakowała cały czas słownie. Bo inaczej chyba jej nie pozwolili chwilowo. Chociaż znając życie będzie... Hmm. Znając życie by nas mogła atakować mniej słow... Co tam się stało się? A, kula. Uuu, Logbox siedemset dwadzieścia. Ech, ileż to było magicznych... E, ileż to było magicznych wspomnień z tym, jakie były domysły na temat następcy Xboxa. Okej. Okej, chyba Gruncia będzie dawał nam nowe części, takie ważniejsze. My byśmy chyba chcieli sobie się potłuc z Gruncią chwilowo. Ja wiem, kulka kulką, a, a to nam nic nie dało. No można i tak. Grunciu i twój dziwny kocie. Nie mój brzydki, ale nie, nie ma brzydkich kotów. Wszystkie koty na swój sposób są ładne. Okej. Grunciu, ty moja jedna wiedźmo. Czas się pofajtować, tak? No, ma, mamy bossa, mamy jednego bossa. Nie wiem, aha, są dwa wyzwania Jinjo. Też nie wiem, co to daje, ale <clears throat> może kiedyś to wiemy i będziemy potem wracać do tego wszystkiego.
I myślę, czy poza nagraniem nie usiąść, nie przysiąść i nie pozbierać tych skrzynek i nie poruszać tych wichajstrów, do których możemy się dostać za pomocą tego dziwnego glitcha. Znaczy dziwnego. Okej, tu, tu była rampa. Ja mam czasem skoczyć. To wygląda, jakby dał radę się to rozwalić. Cześć, Jinjo. Chyba mnie nie interesuje, wybacz. Hmm, okej, to, to nie był scam jednak. Okej, bardzo ładnie wyglądają te orzechowe pola. Ja mówię kokosowe, ale no to, to jest orzech. Wyzwania Jinjo. Ojej, to wygląda, jakbyśmy mieli tutaj pływać prawdopodobnie. A my chyba nie potrafimy za bardzo. W sensie, no ta woda też nie zachęca. No to wygląda trochę jak woda na Śląsku. Dosyć często niestety smutny widok. Nie hejtuję Śląska, piękne miejsce. Ale jednak no fabryki troszkę to zmaltretowały. Dobra, Gruncia, pokaż, na co cię... Nie fuc na mnie, ty. Ja chciałem Gruncie tutaj potagować. Nie kluczem, tylko tak jakoś inaczej. Eee, kokos wielki i uroczy. Gdzieś się mojego kokosa zobaczyło. Loko koko, Gruncio ma na ciebie oko, hehe. Okej, tutaj propsy dla tłumacza, podobały mi się. Eee, jak trochę to czytam, to mam wrażenie, że panuje tutaj bardzo podobny klimat jak między narratorem a Larrym w Larry siedem w polskim dubbingu. Tak wiem, to może nie jest najlepsza gra na wspominanie o tamtej grze, ale... Co ma wiedzieć ten dwie? No okej, ona tutaj widzę te swoje taczki ma dosyć potężne. Mighty Kokos. No dobra. I co, ja mam dogonić ty? Co, czy co? Mamy go buchnąć, no dobra. Eee, zła wiedźma. Cele gry, co? Muszę strącić kokos z jej pojazdu. Wielki, ciężki lub o potężnej mocy. No dobra. To na pewno nie jest to, to moje, nie? Ale... Projekty chłomby, ciężarówka, taksówka, ciężarówka. Wyścigówka mi się wydaje, że być całkiem spoko. Paliwa, amunicji. Amunicji mam mało, to prawda, ale... Okej, one mają dokładnie to samo tutaj, jeśli chodzi o moc. Tylko pewnie ciężar. H G W, traktor. On nie jest jakiś potężniejszy, nie? Nie. Taksor nam nie pomoże. Ja zaufał ciężarówce, ma naszej przyjaciółki. Jeśli mamy ją jakoś potrącić stąd, tak? No to to się wydaje być całkiem... Nie do końca wiem, co mam tutaj zrobić z tym. Okej, mamy ją strącić albo tego kokosa jakoś. Nie, my nie potrafimy pływać, nie? Nie bardzo. Co my tutaj mamy zrobić? W sensie, w gruncie to może rozpaść pewnie jakoś. Ale raczej nie chcemy się z nią tutaj bawić.
Ups. Nie, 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 chciałem po prostu zakosić tego kokosa tam z góry. Uuu, nowy traktor. Ładny traktor. Coś mamy ją dogonić, po prostu i strącić? Tak to zabrzmiało, tylko pytanie, czy o to chodziło naprawdę. Takie zniszczenia tutaj do, do zrobienia. Ej, magnesik, nie przeszkadzaj. Z czego ona ma te koła? Okej, ale to już nauczenie doświadczeniem. Tutaj nie chcemy być. Bardzo tu nie chcemy być. Halo. Ty, panie magnesik. <laughs> Dokładnie o to chodziło. Oj, misio nie pływać, nie bardzo. Ani nie oddychać pod woda. Gruncia? Co, tu wróciła jędza jedna. A, my jednak mieliśmy tam powietrze. No dobra. Czy mamy w nią wlecieć po prostu? No to wygląda, ale... Urgh. Może się udało jakoś przyblokować czy coś. No ona jest cięższa, ewidentnie, nie przeskoczymy tego za bardzo. No nie, no tędy też nie. Jeszcze nam się paliwko kończy, tej. Niedobrze. Połowa czasu. Czy mamy chciała znowu pływać? Na szczęście nie, ale... Kokos! Ach, prawie. Okej, przez chwileczkę to miałem, nie? Bo chyba o to chodzi, by tego kokosa gwiznąć z tej plandeki. Znaczy plandeki to nie jest plandeka. Okej, topornie nam idzie faktycznie. Zawracanie w wodzie. Znaczy duże słowo woda, a to zielone coś. No faktycznie by tutaj po prostu i gwiznął tego orzecha. Gruncia! Oddawaj swoje orzeszki! Pozwól! Jeśli będziemy wystarczająco blisko, znowu chyba po prostu prędkość byłaby wygodniejszym czynnikiem do walki z Gruncią. Okej, ona będzie chciała prosto podjechać po prostu, nie? Hmm. Okej, my się po prostu ślizgnęliśmy. No dobra, Gruncio. Ona tu będzie nawracała się zaraz, prawda? Tak. Gruncia. Oddawaj kokosa! Albo coś. Okej, coś zniszczyliśmy, ale to i tak chyba nie było to jeszcze. Eee. I tak oto idziemy za starą babą. Okej, ale wiemy przynajmniej, znamy jej ścieżki mniej więcej. To też jest jakiś plus oczywiście.
Uuu, dobra, mamy. Eee, tego trzeba było zacząć. Może wystarczyło nawet nie wsiadać do tego pojazdu. Dobra, dostaliśmy puzelka, to jest najważniejsze. Mamy twojego kosa, mamy twojego kosa. <laughs> Okej, nie dali nas bejtują, żebyśmy robili te trofea. Okej, mamy lepsze koła. Okej, są wolniejsze, ale... No ale coś za coś, jak gdybym miał tylko dwa przyczepne koła, to by było? <laughs> Albo jedno. No nie, no pewnie musimy się dostosować do najwolniejszego z kół, prawda? Niestety. Okej, Jinjo nas na razie chyba nie interesują. Tak, wchodzenie i wychodzenie z gry yy, daje tego perka. Skoro już jesteśmy... A, nie możemy ich ulepszyć, możemy tylko, tylko to spawać, no dobra. No dobra, no to co? Powrót rozgrywkowy. Wróćmy się tam. Czy coś nam powie H G W? Odnośnie tego wszystkiego, co tu się dzieje. Okej, pad kierunkowy trafi na skróty warsztatu Mumbo. Co? Czyli, że, że, że co? Okej, szpiegulary też mogą jakoś nam pomagać, jakkolwiek to. Właśnie, nie, nie użyliśmy tej anteny, nie? Nie słyszeliśmy nic. Ale szpiegulary by pokazywały Jinjo? Okej, orzechowe, orzechowe pola, tak, że nam się uda, super. Lepsze koła. No dobra, od ciebie to przecież zajumaliśmy, przecież mieliśmy już, czy nie? Okej. No dobra, czyli od... Dobra, okej, czyli tylko ty możesz spawać mi ten wózek. Ech. Ech, to Amelinium. Nie przeskoczymy tego. Dzięki. Okej, czyli te, te brzydsze, dziwniejsze stoki teraz już są... Ej, byliśmy na górze, halo, mi się to całkiem podobało nawet. Ja musiał tam wrócić prawdopodobnie. Dobra, ale tak użytkowo spróbuję zajumać sobie tą skrzynkę. Pewnie by to mogła być najzwyczajniejsza skrzynka w świecie, ale... Okej, znajdźmy sobie jakiś cel do skoczenia może po prostu. Bo wiem, że możemy wiele z tym zrobić. Dobra, misia. Płyniemy, ty. Oj, albo i nie. E... Jak to się, jak to się tam naprawiało? Gdzie ta skrzynka, co ważniejsze? Wiecie, no tutaj by się przydało coś znaleźć, tylko być może sensownego nawet. Ale teraz przynajmniej już nic tam nie powinno być jakieś specjalnie straszne. Ta wieża wydaje się być troszkę suspicious. Da, możemy nią wlecieć? Sprawdźmy to. Ja musiałem tam wlecieć. Hej, hej. To nie jest japońska bajka, mój misiu. Lecimy bardzo złą stroną, takie <laughs> wrażenie. Nawet na pewno. Chyba trzeba podjechać bliżej. Albo podlecieć w zasadzie. Okej, bo my to latamy pod takim dziwnym kątem. My też spadając z góry prawdopodobnie by się udało nam dofrunąć. Hello. Co się stało się?
Ograniczone możliwości? Za mała skrzynka? Misio, czy chcą nam powie, że mamy za, za małe śmigiełko do tego? Mam nadzieję, że nie. Nie, to była chyba taka dziwna ściana. Tyle dobrego. Ja tu zostawię. Dzięki. Sorry, misio. Co to daje? Okej, aby otworzyć tę wieżę, potrzebujemy kreta, czy jakoś tak. Gdzie jest kret? To jest o pieniądze, halo. My tam chcieliśmy wrócić chyba, nie? Na, na górę. Prawdopodobnie. No to co, fruniemy. Coś, korzystając z okazji, czy coś tu jeszcze jest ważnego? Tam chyba nie. Na tym dachu też nie bardzo. To to żółte wygląda się. Ja wiem, że to mambo i tak dalej, ale... Okej, na samym puzelku też jest skrzynka. Pewnie tak samo będzie na, tym, na tej, tej wieży gier. No dobra, może już się nie pajacujmy tam, tak? Gdzieś tam powiedzmy poza... Ja chciałbym zobaczyć ten kadr, bo ładnie wygląda. Misio, misio, nie tak. Nie, nie. Nie posłusznie, misio. <laughs> No dobra, w każdym razie dzięki, że byliście. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że udało mi się umilić chociaż chwilę waszego czasu. I cóż, miłego dzionka wam życzę. Do następnego razu. Hej!